Cześć kochani!
Cześć kochani.
Chcielibyśmy zaprosić Was do udziału w kursie małżeńskim.
To inwestycja nie tylko na czas kryzysu, ale również na te czasy, kiedy jest bardzo dobrze między wami.
Niewątpliwie uczy, jak doskonalić dialog małżeński, a co za tym idzie, poznać swojego współmałżonka, jego serce, a także najskrytsze marzenia.
To również zestaw praktycznych narzędzi do tego, żeby zorganizować randkę małżeńską.
Ale również nauczyć się, jak radzić sobie w sytuacjach konfliktowych, czy rozwijać relacje nie tylko ze współmałżonkiem, ale również z rodzicami, teściami czy dalszą rodziną.
To przede wszystkim metoda warsztatowa, a małżonkowie mają bardzo dużo czasu na to, żeby pobyć ze sobą.
Ku temu może służyć też praktyczny zeszyt ćwiczeń. Cały kurs trwa siedem tygodni, to jest siedem spotkań po około dwie godziny.
Jak się zapisać? Zapraszamy na stronę internetową kursy małżeńskie kropka org. Tam znajdziecie y, wszystkie informacje na temat y, kursów y, online.
To może być naprawdę świetna randka.
Zapraszamy, polecamy.
Polecamy. <laughs>